Nie ma co ukrywać, że przez tyle lat funkcjonowania FIFA wydarzyło się dość sporo fajnych rzeczy, no i tych troszkę negatywnych. Na pewno jej nie ominęły skandale, głupie afery czy chociażby idiotyczne błędy. A dzisiaj porozmawiamy sobie o największych absurdach, jakie spotkałem w FIFA. Słuchajcie, jeszcze zanim zaczniemy, to ja chciałem podziękować ostatnim subskrybentom. Dzięki wam piękne, że pomagacie mi w rozwijaniu się. Jeszcze chciałem przypomnieć, że odcinki pojawiają się codziennie o godzinie 16:30. Bez przedłużania, zaczynajmy! Dopiero co do gry weszły ikony Prime, no jak dobrze wiadomo, dość ciężko je wciąż znaleźć na rynku, chociażby jeszcze udaje się na przykład znaleźć Nazario na Xboxie, jest obecnie jeden. Nie mam pojęcia, czy chociażby Pele jeszcze da się znaleźć, ale myślę, że da radę, nawet jest dwóch Pele, zobaczcie, jak już spadli jeszcze niedawno po 10 baniek. Nawet myślę, że Maradona również się pojawia, tak jest, ale wiecie, jakie ikony na pewno nie zobaczycie? Mianowicie jest to Ruud Gullit, a wiecie, dlaczego Ruuda Gullita nie da się zobaczyć? Moi drodzy, Ruuda Gullita na rynku transferowym nie da się zobaczyć z prostego względu. Widełki cenowe Ruuda Gullita Mida to 9 milionów coinsów i obecnie średnio chodzi po 4 bańki, natomiast jego wersja Prime, czyli jeszcze ta lepsza niż Mid, chodzi po 0 coinsów, dlatego że ma widełki cenowe na maksymalne 3 miliony. W ogóle nie mam pojęcia, dlaczego nikt jeszcze tego nie zmienił. Jak wiadomo, te ikony Prime już chwilkę w grze są. No ale jak widzicie, rzeczywiście Ruud Gullit ma widełki cenowe maksymalne 3 miliony coinsów. Dlatego obecnie, jeżeli ktoś go nie trafi z paczki, to nie ma szans absolutnie go kupić. No bo kto go wystawi za 3 bańki, jaką pewnie będzie chodził po 10 milionów, no też nie ma się co dziwić, bo Ruud Gullit to fenomenalna ikona. I tak naprawdę teraz wychodzi na to, że jego wersja Prime, która jest lepsza od wersji Mid, jest tańsza, ponieważ jeżeli ktoś by go wystawił za 3 miliony, to kupiłby go o wiele taniej niż chociażby jego wersję Mid. No jedynie tutaj wersja Baby jest gdzieś tam ostro tańsza, no ale wiadomo, że ten Gullit wersji Baby to jest kompletnie inna karta. Mianowicie największym absurdem i skandalem w historii całej FIFA moim zdaniem jest afera EA Gate z FIFA 21, gdzie po prostu pracownicy EA Sports sprzedawali niewymienne ikony, po prostu wszystkie najlepsze karty. Tutaj jak widzicie Ronaldo, Cruyff, Vieira, Ronaldo, Mbappe trafieni niewymienni. Ktoś rzeczywiście chyba miał farta. I tutaj są ceny, o jakich się mówi, tutaj tego nie widzicie, ale 1000 euro, 1400, 1700, to po prostu nie chodzi już o cenę, bo to nie zmienia faktu, że po prostu doszło do największego skandalu. I czy tak naprawdę po czasie, pamiętacie, miało być wielkie jakieś pospolite ruszenie, tam miało się dziać nie wiadomo jakie rzeczy, ale tak szczerze, już minęło naprawdę sporo czasu. Czy ktoś tam jakoś głęboko się do tego odniósł? Może głęboko to złe słowo, ale czy po prostu jakiś pracownik EA zabrał stanowisko, czy czegoś się dowiedzieliśmy tak naprawdę? Nic się Nic z tego nie wynikło. Po czasie nic nie wiemy, tylko to, co udało się gdzieś tam użytkownikom właśnie znaleźć, gdzieś screeny rozmów i tak dalej, ale EA jakoś nie odniosła się do tego tematu w taki sposób, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Pamiętam, jak ludzie mówili, że teraz właśnie będzie gdzieś tam koniec FIFA, gdzieś tam wszyscy się zbuntują, a tak naprawdę guzik z tego wynikł i teraz jedyne, co pozostaje w pamięci, to to wspomnienie, które ja gdzieś teraz właśnie znowu przywołuję. No nie mogło po prostu tego zabraknąć, ale dla mnie, możecie się z tym nie zgadzać, i tak jednym z największych absurdów w obecnej Fifie jest rynek transferowy, którego ja wciąż nie potrafię zrozumieć, bo moi drodzy widzowie, jest grudzień, koniec grudnia, no już właściwie styczeń, a wszystkie karty są tak niziutko, że to jest po prostu głowa mała. Cristiano Ronaldo 300 tysięcy coinsów, gdzie w tamtym roku był może no praktycznie taka sama karta i na tym etapie gry <clears throat> chodził gdzieś tam, dajmy na to, po prawie milion coinsów, więc to jest obcinka niesamowita. Eusebio Mid, czyli jedna z jego słabszych kart, obecnie dwie bańki już tylko chodzi, a chociażby jeszcze możemy zobaczyć, że w tamtym roku, w tym okresie chodził te 3 miliony, czyli to jest aż o milion coinsów spadek, to jest naprawdę gigantyczna suma coinsów. Chociażby też zobaczmy na resztę ikon. Ilość ikon, która jest cokolwiek warta. Tutaj wziąłem akurat mit, no bo nie chcę brać prime'ów, no bo te primy są teraz drogie z racji tego, że dopiero weszły do gry, ale te ikony mit, które cokolwiek znaczą, to dosłownie na palcach jednej ręki możemy policzyć karty, które są takimi game changerami, kosztują powyżej bańki. A tutaj zobaczcie, cała reszta kart, pierwsza strona już sięga 470 tysięcy coinsów. Sobie zdajecie sprawę, że trzy pozostałe strony ikon to totalny syf. No ale to i tak nie zmienia faktu, że po prostu, no nie wiem, to jest jakiś kosmos, co się w tym roku dzieje. Kurczę, ilość ikon, które cokolwiek znaczą, jest wręcz już tragiczna. I nie wiem, no dla mnie rynek transferowy zawsze było lepiej, jak był troszkę wyższy. Jak mówię, teraz patrzę też przez pryzmat tego, że jest dopiero styczeń. Tak naprawdę żywotności tej gry zostało 9 miesięcy. Ja nie mam pojęcia, jak ta gra będzie wyglądała w sezonie Totsów, w sezonie tym już letniejszym, bo wydaje mi się, że w kwietniu, w marcu to już będzie prawdziwa masakra. Nie wiem, nigdy rynek tak nisko nie był i moim zdaniem to jest naprawdę ciężki problem, który będzie miała EA, żeby jeszcze przyciągnąć ludzi do gry w tych końcowych etapach gry gdzieś tam, nawet wakacje będzie moim zdaniem ciężko. Jeżeli chodzi o prawdziwy absurd, to również nie mogło zabraknąć poprzedniej edycji gry i to, co działo się na sam koniec, po prostu zasługuje na to, żeby również na tej liście się znaleźć. I to, co EA robiła ze wszystkimi SBC, gdzie praktycznie wszędzie były wymagania skład o ocenie 80, 8.1, 8.2, 8.3, 8.4, 8.5, 8.6, zamiast dać jedno, nie wiem, wymień skład o ocenie 8.7, to dawali multum tych składów 80, 81, przez co rynek transferowy już był tak masakrycznie wysuszony ze wszystkich zwyczajnych kart, że to był po prostu szok. Oczywiście ja wiem, dlaczego to robili. Robili to dlatego, żeby ludzie jak najwięcej czasu spędzali w grze, ale nie zmienia to faktu, że to była po prostu przeginka, bo nie wiem, no, Myślę, że większość z Was pamięta, no ile to było, raptem kilka miesięcy temu, ale to, co się tam działo, tą rzeź i szukanie tych zwykłych złotych kart. Jedyny plus tego był taki, że na koniec dali naprawdę fajne SBC, tak zwane Perpetuum Mobile, 8 plus razy 10, tak? To chyba było takie, ja nie pamiętam już dokładnie, wiadomo, o jakie chodzi, tam gdzie można było w nieskończoność je robić, to chyba było dosłownie takie, jakie teraz otrzymaliśmy, tak mi się wydaje, no ale nie zmienia to faktu, że rzeczywiście taka głupota była i wiecie, co mi się wydaje, że w tym roku również na koniec nas będzie czekała. Ja tylko się cieszę, że już od początku jej takich rzeczy nie robi, bo to byłby w ogóle szok. Kolejną masakryczną rzeczą i wielkim absurdem dla mnie jest to, jak mała ilość błędów wciąż pojawia się w grze, wiecie, takich mikroskopijnych, które zaburzają odbiór gry. Na Twitterze powstało najlepsze konto, jakie kiedykolwiek widziałem, mianowicie nazywa się All FIFA Mistakes, czyli wszystkie błędy popełnione przez twórców i od początku premiery gry było ich już 70 według tej strony. Możliwe, że było jeszcze więcej, że czegoś ten ziomek nie zobaczył, ale to jest po prostu kosmos, ile takich malutkich pierdół dzieje się w tej grze, które po prostu wpływa na to, jak później odbieramy samą Fifę, no bo wiadomo, że jak przychodzą takie ogromne błędy, no to już nic z tym nie poradzimy, ale tu chodzi o takie małe niedopatrzenia, które naprawdę można łatwo niwelować, ale i tak mimo wszystko one mają miejsce. To wiecie, to troszkę jest smutne, że po prostu taki brak poszanowania, jak mówię, twórców dla widza, dla gracza przede wszystkim, bo myślę, że też wielu tutaj ludzi nie gra, tylko po prostu ogląda gdzieś te odcinki. Też nie wiem, czy pamiętacie, ale te niebieskie karty, które właśnie ludzie trafiali zwykłe wersje, na przykład Jezusa, to później rzeczywiście dostawali ich wersje na kartach specjalnych, pewnie już o tym wam mówiłem, ale nie zmienia to faktu, że właśnie przez ten błąd bardzo dużo ludzi właśnie gdzieś tam grało chociażby tymi kartami i przez to rynek transferowy tych kart poszedł mega w dół, no ale i tak coś tutaj nie gra i moim zdaniem to powinno zostać zmienione, chociażby właśnie takie głupoty, których moim zdaniem można łatwo omijać. Ostatnie dni również moim zdaniem nie obyły się bez takiego małego skandalu, ale dla mnie przede wszystkim absurdu, ponieważ do tej pory takiego party baga mogliśmy mieć tylko i wyłącznie z SBC, natomiast ostatnio mogliśmy go również kupić właśnie w sklepie i to moim zdaniem jest już gruba przesada, bo taki party bag zawiera tam jakąś kartę, która z reguły nie oddawała, ale również bodajże, jak pamiętam, zawierała ten zielony token, który mogliśmy wymieniać. No i jak wiecie, komuś tych tokenów zabrakło, no to tylko i wyłącznie za pomocą pieniędzy mógł właśnie go nabyć. No i moim zdaniem jest to mega słaba opcja, bo wiecie, teraz to jest tylko i wyłącznie party bag, ale co będzie kolejne? Ja już wiem, że ten absurd będzie sięgał wyżej, bo tak z reguły jest, że zaczyna się od tych najmniejszych rzeczy, później co paczki z ikoną w sklepie, Nie zdziwiłbym się, tak wam powiem szczerze, nie w tej Fifie pewnie, ale w jakichś przyszłych to też byłaby już masakra. Ale kto wie, pamiętajcie, wszystko zaczyna się od małych rzeczy, a później już nadciągnie lawina ogromnych i nic nie będziemy mogli z tym poradzić. Aczkolwiek to też jest przełomowa rzecz, że właśnie coś takiego można było w sklepie nabyć. I top 1 największy absurd, który dzieje się już od tylu FIFA, to są, moi drodzy, serwery. I mam wrażenie, że to już nigdy nie zostanie zmienione i mega, mega nad tym ubolewam. Naprawdę mnie to boli, że nie mogę sobie w piątek czy sobotę zagrać normalnych kwalifikacji do FUT Champions. Zresztą nawet nie kwalifikacji, ale po prostu normalnego FUT Champions. Bo po prostu widać, jak moi piłkarze wyglądają, jakby grali z workiem ziemniaków na plecach. To jak oni się poruszają. Ktoś tam może mówić, Meksu, masz skład za 10 milionów, to prawda, ale co z tego, jak mój Maradona, który ma 90 ileś tam zwinności, nagle porusza się jak jakaś srebrna karta. Jest to naprawdę jedna z rzeczy, którymi będę ubolewał cały czas i mam nadzieję, że dożyję chwili, w której po prostu EA gdzieś pomontuje te serwery w Europie i w końcu ludzie w cywilizowany sposób będą mogli grać, bo to jest firma, która zarabia gruby, gruby pitos i po prostu nie mieści mi się w to w głowie, że do tej pory nic z tym nie zostało tak naprawdę zrobione. A czy wy, widzowie, macie jakieś swoje ulubione absurdy, które dzieją się w Fifie? Napiszcie w komentarzu, a ja tymczasem dziękuję wam pięknie za oglądanie, za wszystkie łapki w górę, subskrypcje. Widzimy się już jutro, do usłyszenia i pa pa!